Mamy rozdzielnicę, jeszcze bałagan, wszystko w rozsypce. To teraz Wam pokażę, jak ja zawczasu planuję rozdzielnicę w taki sposób, żeby później nie okazała się za mała i żeby mi miejsca nie zabrakło. Na początek przygotowuję sobie szyny. W tym przypadku mamy dwie rozdzielnice 6 razy 24 moduły. Na początek przygotowuję sobie aparaturę zasilającą, czyli ochronnik, rozłączniki oraz oczywiście wskaźnik kontroli faz. Następnie montuję sobie listwę ochronną oraz blok rozdzielczy. Następnie przygotowuję sekcje trójfazowe, czyli daję sobie różnicówkę trójfazową i dwa zabezpieczenia, akurat w tym przypadku B16. Następnie przechodzę do sekcji jednofazowych. Mamy tutaj dla każdej sekcji jednofazowej blok neutralny, później różnicówkę, 3 sztuki B16 oraz 3 sztuki B10. I w tej rozdzielnicy będę potrzebował 6 takich identycznych sekcji, więc zaznaczam sobie całą taką sekcję, duplikuję, następnie zaznaczam cały rząd i duplikuję na kolejne szyny. Dorzucamy też zasilacze dla automatyki. Następnie układam sobie moduły automatyki budynkowej. W tym przypadku wybrałem Ampio, ale w planerze są dostępne też moduły Loxone, Satel i Grenton. To wszystko w planerze wyposażenia rozdzielnic, którego jestem autorem, a znajdziecie go na stronie sklep.gssh.pl i z okazji Dnia Elektryka macie na niego 33% rabatu. Kod rabatowy elektryk będzie działał 9, 10 i 11 czerwca, a więc dzień przed i dzień po Dniu Elektryka. Szczegóły w przypiętym komentarzu. 10 czerwca, czyli Dzień Elektryka i z tej okazji wszystkim elektrykom, automatykom, instalatorom życzę wszystkiego najlepszego i przede wszystkim bezpiecznej pracy.